Cześć, witam Was w kolejnym poradniku biznesowym LEGO. Dziś porozmawiamy sobie i pokażę Wam, jak zrobić sobie listy braków. Porozmawiamy też o tym trochę, czemu sam sobie czasami zaprzeczam, więc po kolei. Cześć, witam Was moje fany i fany biznesów z LEGO w kolejnym poradniku. Cóż, oto obiecywałem, że w kolejnym zrobimy sobie już braki i domawianie tych braków, ale muszę się Wam do czegoś przyznać, nie do końca ten miks idzie po mojej myśli, ale o tym mm, zaraz. E, nie złożyłem go jeszcze, miałem nadzieję go w ten tydzień złożyć, ale a, miałem dość dużo zamówień z BrickLinka, znaczy może nawet nie tyle dużo zamówień, co dwa ogromne zamówienia z Bricklinka, na które na każde z tych zamówień poświęciłem dzień. Miałem dwa dni, więc wycięte. I B, po prostu pierwszy raz robię mix Friends i, i, i tutaj faktycznie jest trochę masakra. A problem mam głównie z dwoma rzeczami i nawet z niebieskimi nie jest tak źle, ale powiem wam szczerze, że wiecie, tu są lawendowe, fioletowe, jakieś różne odmiany kolorów. Ale w tym pudełku to jest jakaś istna masakra. Na przyszłość w ogóle rozważam, czy tego jeszcze inaczej nie podzielić, że faktycznie z kolorów czerwonych zrobić każdy osobno. Mianowicie między, wiecie, między lawendowym, a jasno-różowym, ciemno-różowym, a magentą, a jeszcze jakimś innym po prostu, wiecie, jak w sensie jak mam pojedynczy klocek w rękach, to ja nie mam problemu tak zobaczyć, jakiego on jest koloru, ale gdy faktycznie to wszystko jest tu zmieszane, mnie się po prostu miesza w oczach. Nie wiem, czy ja jakiś stary już jestem, czy co. Całkiem możliwe, no ale wątpię, nie no, nie jestem chyba stary aż tak, żeby mi się mieniło w oczach, nie? Halo, doktorze? Można się umówić na wizytę? No, stary chyba jestem i tyle tylko. W związku z tym składanie miksa idzie mi trochę wolniej, głównie, tak jak mówię, przez te kolory, przez to duże zamówienie. Natomiast cały czas też mi chodzi coś takiego po głowie, że jakby non stop coś wychodzi nowego, nie? Że jak człowiek składa, wiecie, to też składam z wami w miarę na żywo tego miksa i się dzielę z wami wrażeniami na, na, na filmie. I moi drodzy, jeszcze kilka mam cennych wad, które być może wam się przydadzą, a być może już je dawno mm, znacie. Pamiętajcie jedną rzecz, że w składaniu miksa, w posiadaniu własnej firmy głównym, najważniejszym, jednym z, albo inaczej, jednym z ważniejszych czynników jest czas. My nie możemy na tego miksa, którego tu, jak obliczyłem, zarobię na nim około na czysto tysiąc tysiąc sto robić dwa tygodnie, bo po prostu czysto fizycznie nie możemy, bo kwota, którą za niego uzyskam w stosunku do pracy, którą muszę poświęcić, nie złożyłaby mi się na wypłatę plus zusy, na opłaty i tak dalej. W związku z tym ja go muszę zrobić w tydzień. Już niestety wiem, że to się nie uda, bo już go robię trzy dni, plus dwa straciłem wcześniej, zostało mi niby dwa dni. Nie ma opcji tego, moi drodzy, wtedy zrobić. Cóż, trochę tu się wkopałem, to jest fakt. No ale to jest dla mnie też jakaś, wiecie, nauka na a, przyszłość. Kilka jeszcze takich ciekawych protipów. Pewnie wiele z tych sztuczek będzie już wam znanych, ale pierwsza zasada. Jeżeli nie możesz znaleźć klocka, przestań szukać klocka. Dlatego też, moi drodzy, jak wiecie, sobie na Bricklinku zawsze odpalam listę klocków, którą tutaj mamy w danym zestawie. E, głównie po to, to akurat wymyśliłem, to całkowicie nie mam takiego zestawu tutaj. E, głównie po to, by zawsze, gdy odpalam sobie system, widzieć kilka tych klocków, widzieć, wiecie, o, na przykład taki zakres klocków, który tutaj poszukuję. I na przykład, bo zapytacie mnie, po ilu przestaję szukać tego klocka, jeżeli nie mogę go znaleźć. Zakładam sobie tak pi razy drzwi minutę. Jeżeli nie mogę znaleźć tego klocka, szukam następnego. Jednakże zawsze, ale to zawsze najlepiej w głowie mieć od razu dwa, trzy klocki i ich szukać naraz. I pamiętajcie, zazwyczaj jest tak, że jeżeli szukacie tego klocka minutę, dwie czy nawet trzy, mówicie, nie ma szans, żeby on tu był, przechodzicie na następny, nagle bach, znajduje się ten i nie tylko ten, znajdzie zaraz się, że były dwa takie, trzy takie, cztery takie, pięć takich, serio. I właśnie chciałem zapytać, czy jest na sali jakiś psycholog, żeby mi to wytłumaczył, jak to się dzieje, ale zawsze tak jest. Dlatego zawsze jak nie możesz znaleźć klocka, przestań szukać klocka. To jest jedna z moich takich głównych zasad, tak zawsze warto szukać dwóch czy trzech. Jeżeli jednakże macie dalej problemy znaleźć klocka, to polecam taką metodę jak... Coś wyleciało. A, takie przemieszanie zawsze też trochę pomaga, ale to już tak na, na luźno. Moi drodzy, wiecie jaka jeszcze metoda bardzo mi pomaga znaleźć klocka? Uwaga, skupcie się teraz, bo pokazuję, to jest bardzo skomplikowana procedura, żebyście się nie pomylili. Później jeszcze to puszczę w zwolnionym tempie, żebyście widzieli. Macie pojemnik z klockami taki i robicie tak. Serio, to pomaga. Nie mam pojęcia, czy jest na sali jakiś psycholog, żeby mi to wytłumaczył, tak jak mówię, bo mm, bardzo często i, i to właśnie działa dużo bardziej niż przemieszanie, nie wiem czemu, ale zawsze mi takie obrócenie powoduje, że naprawdę lada chwila zaraz znajduję klocka. Nie wiem, może ja tak tylko mam, może też tak macie, może ten protip jest dla was śmieszny, ale dla mnie działa i może wam też przyspieszy życie, a pamiętajcie, przyspieszanie życia i składanie miksów to jest coś, co jest bardzo ważne. No i a propos właśnie tych braków, no to mm, zaraz przejdziemy do listy, natomiast tak, to są wszystko tu klocki ułożone, które były brakami, które mówiłem, nie ma już szans na te klocki, porzuciłem je całkowicie, mówię olać, wpisałem je na listy braków, no i teraz będę musiał je wykreślać. No właśnie, moi drodzy, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Bo skoro przy składaniu miksa tak bardzo ważny i cenny jest czas, to czy od razu, jak nie możemy znaleźć tego klocka, warto dla niego robić wishlistę, czyli listę braków oraz doklepywać go tam, co wiecie, każdorazowo zajmie nam to minutkę, powiedzmy, I wiecie, w skali setu piętnastu braków piętnaście minut, razy trzy sety, razy coś tracimy godzinę, półtorej. No właśnie nie do końca. Ja używam również tutaj troszkę innej metody. Nie zakładam od razu listy braków, nie robię od razu, nie dopisuję, nic tutaj nie działam, nie tracąc tego czasu. Na przykład, no właśnie, weźmy zestaw ze Star Warsu. Jeżeli na osiem klocków brakło mi dwóch mm, takich, dwóch takich klocuszków brakło mi, to znaczy na osiem klocków, które powinny być w zestawie, jest sześć. Mm, w tym momencie cztery rzucam sobie do pojemnika, takie jak są e, tam, czyli tam, gdzie są zestawy skompletowane, do nich zaraz przejdziemy. A dwa kładę sobie tu. Czemu dwa? Ponieważ one określają liczbę, która klocków brakuje. Jeżeli ja bym teraz znalazł jeszcze takiego jednego klocuszka, biorę tego jednego, którego znalazłem, biorę jednego stąd, te rzucam do pojemnika, wiecie, z zestawem, a tu został jeden symbolizujący, że nadal brakuje mi takiego jednego klocka. Dlaczegoż? Bo dlatego, że nawet jeżeli szukamy kilku klocków naraz, jeżeli skończyliśmy gdzieś tam, wiecie, jeden kolor, ale nagle teraz szukamy na przykład ciemnego szarego zamiast jasnego szarego, uwierzcie mi, coś wam się non-stop będzie znajdowało. I nie traćmy tej minuty dwóch na, do, do uzupełniania ich na mm, liście, bo uwierzcie mi, zawsze kilka klocków znajdziecie, co wam pięć minut zetnie. I wiem, możecie powiedzieć, a pięć minut zetnie, co to jest? Zobaczycie, w skali dnia, pół godziny, często to jest złożenie jednego kolejnego zestawu albo zrobienie czegoś innego, jak chociażby spakowanie paczek. Jeżeli miałbym tego następnego, bach, biorę ten, który znalazłem, tu spełnione, mam osiem na osiem, nie musiałem go wpisywać, a później usuwać, bo oczywiście z tym liczę minutę dwie, a nie tylko że dopisać, minutę dwie z, z dopisaniem i odpisaniem, no to wiecie, dwie minuty oszczędzone w tym momencie i teraz razy x klocków daje nam to naprawdę kilkanaście minut dziennie nawet mm, oszczędności. Dopiero jak skończymy zestaw, dopiero faktycznie, gdy nie znajdziemy, a już dojechaliśmy do ostatniego klocka, dopiero wtedy to, co mi tu zostało, w takich ilościach, jakie tu zostało, widzę, ile mi brakuje, bo to określa, ile brakuje, dopisuję na listę. No i teraz tak, ponieważ zacząłem składać już zestawy, w ogóle jednego mi już brakuje, ale małego, ale właśnie na nim się też trochę skupimy. W ogóle się słuchajcie tak, znalazł mi się tu jeszcze Bionicle, e, Hero Factory, przepraszam, o rany, ale wtopa. Swoją drogą tak, polecam y, czyścić uszy i to nawet nie dlatego ze względy zdrowotne, ale <laughs> bardzo fajne pojemniczki, moi drodzy, w tym momencie pozyskacie do zbierania zestawów. Osobiście używam czego się da, bardzo polecam wam, o, chociażby zestawy z Ferrero Rocher, spójrzcie, jakie genialne do zbierania zestawów, czy tu, czy tu. Tu jakiś inny plastikowy pojemnik, tam kolejny taki mały żywnościowy, którego nie używam, o, tu patyczki po uszach. Często też tych, tych pojemników z chowaj kropka com y, używam, a czasem i czegoś większego. I spytacie mnie teraz, Klockozaurze, czemu nie kupisz sobie profesjonalnych takich pojemników do składania? A, po pierwsze kupiłem dość dużo, tylko faktycznie wiecie, planowałem mieć maksymalnie jeden miks, max dwa, teraz mam cztery na sklepie miksy i w związku z tym te małe pojemniki poszły tu rozdzielenie. Po drugie nie spodziewałem się, że wiecie, naraz będę składał nawet i siedemdziesiąt osiemdziesiąt zestawów. Tak, tak to wygląda.
Bo jakbyście przyjechali do mojego sklepu i się przeszli, zobaczylibyście, że to cały sklep wygląda w takich właśnie pojemniczkach. To są zestawy, które gdzieś tutaj na przykład, wiecie, brakuje jednego, dwóch klocków. One cały czas czekają na złożenie. W sensie aż te klocki mi gdzieś tam w brakach przyjdą na dołożenie. No oczywiście ich nie będę teraz żadnego worka przesypywał, bo i tak je muszę jeszcze odbudować. Kiedyś na początku przesypywałem do worków, ale powiem wam, że to bez sensu, bo te worki strunowe jak tak poleżą się niszczą, to mi się nie niszczy, ja nie lubię marnotrawstwa, musiałem je wyrzucać. Nie, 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 ekologia. Takie pojemniki świetnie się sprawdzają. Zawsze je sobie wcześniej ładnie wymyję, później zresztą klocki i tak też są myte, tak, proszki do prania też są <laughs> super opakowaniem. I pewnie kiedyś, jak już będę ogromną firmą, to sobie dokupię znowu tych pojemników, ale na dzień dzisiejszy, jak mam pomyśleć sobie, że musiałbym tysiąc złotych wydać, żeby mieć sensowną liczbę tych małych pojemników, to wolę kupić kolejnego miksa za ten tysiąc złotych. Cały czas jestem początkującym przedsiębiorcą. E, tyle zestawów, póki co niestety tylko złożyłem. Dość mało przyznacie. Tymi karteczkami zaznaczam zestawy kompletne. Jak to zestawy kompletne, zapytacie? Przecież ostatnio na filmie nam tłukłeś, żeby nie składać zestawów, dopóki nie będziemy mieli skończonego miksa. No właśnie, mówiłem tak i teraz możecie powiedzieć, że sobie zaprzeczam. Ale nie do końca, już wam tłumaczę czemu. Powiem, pamiętajcie i słuchajcie mnie dokładnie i uważnie, co mówiłem. Mówiłem, że transportujemy klocki z zestawów mniej ważnych, mniej cennych do zestawów bardziej mm, cennych. To po pierwsze. Po drugie, e, tu w Hero Factory brakuje mi tylko i wyłącznie jednego klocka. Nie oznaczyłem tego, natomiast jednego klocka mi tu brakuje. Ja sobie go zaraz go przetransferuję, bo mam dość dużo, gdzieś tam pokazywałem wam ostatnio chyba jeden z filmików, dość dużo w miksie mm, Hero Factorów, także zaraz sobie to przetransportuję. E, tutaj brakuje faktycznie kilku, natomiast tak, tutaj mamy zestaw z lat dziewięćdziesiątych. Jest to jedyny zestaw, jeszcze może być jeden, ale są duże braki, ale jedyny ten zestaw z lat dziewięćdziesiątych, w związku z tym tych klocków nie przetransferuję gdzie indziej. Bowiem klocki trochę się różnią chociażby mm, spod spodu, nie wiem czy, ale musimy o tym kiedyś porozmawiać. Na przykład dzisiejsze tu mają dziurkę jeszcze w tym kółeczku. E, w związku z tym jakiś koneser mógłby się zorientować, że są złe klocki, w związku z tym tutaj absolutnie nie ma mowy, by te klocki mogły być przetransferowane. Ten zestaw jest kompletny, a to głównie dlatego, że jak się przypatrzyłem, no to przede wszystkim, wiecie, jakby tych klocków nie przetransferuję gdzie indziej. To znaczy, jak sprawdziłem drugi zestaw z Nexo Knights, no to tutaj z tego zestawu nic tam nie użyję. W związku z tym mogę założyć, że stąd nic nie będzie transferowane, jest kompletny. Kolejny zestaw, no i tutaj możecie powiedzieć, no tutaj to już jedziesz grubo, klockozaurze, wszak przecież to są friendsowe zestawy, te kolorki mogą ci się przydać. A no nie, bo to są elfsy, moi drodzy. Również to sprawdziłem na szybko. Praktycznie nie ma szansy, żeby któreś klocki stąd były wykorzystywane w jakimś innym secie z Friendsów. Ale nawet jeżeli odciąć się od tego, to ten zestaw, on ma, wiecie, on ma niecałe sto klocków, jest wart sto złotych. E, to z Friendsów po trzysta klocków potrafią kosztować mniej. W związku z tym nie ma opcji chyba, żeby było coś bardziej opłacalnego w takiej ilości klocków. Dokładnie jest to samo z tym zestawem. Natomiast tu niestety mam jeden wielki, ogromny brak, e, którym jest brak szyby. Czekajcie. Mm, brak szyby. Gdzie tu są szyby? Tutaj są takie duże szyby.
Nie mogę ich teraz znaleźć. No to, to nie są te szyby, żeby nie było, że jestem ślepy. Mm, tutaj są takie duże szyby. A nie, nie ma tutaj dużych szyb, przepraszam. Są tutaj takie duże szyby. Dokładniej to taka właśnie ciemno-niebieska. I tam brakowało takiej szyby, mam ją w innym miksie. I cóż, teraz będę musiał zrezygnować z tego zestawu w tym miksie, ale powiem wam szczerze, że tak zrobię, bo to jest komisariat bodajże Straży Pożarnej, który nie ma figurek, brakuje też kilku ważnych klocków, w związku z tym ja to odpuszczam i wolę ten klocek przetransferować tam. No i jest też to największy zestaw w tym miksie, w związku z tym, wiecie, pamiętajcie co mówiłem, z malutkich, takich jak skatepark, tych nie składam, to jest warte pięćdziesiąt złotych, to odpuszczam. Ale jeżeli mam największy zestaw i jest on w miarę kompletny, to już go można wystawiać, bo oczywistym jest, że nie zamieni jednego zestawu za trzy stówki na cztery po pięćdziesiąt złotych, bo raz to jest mniej, dwa razy jest więcej czasu i tak dalej. W związku z tym skompletowałem zestawy, które po prostu mają sens na dzień dzisiejszy. Swoją drogą może jeszcze dziś trafią do mm, sklepu, zobaczymy. E, tu jest jeszcze scena, tak jest właśnie niekompletna, także nie jest oznaczona. No i tak to, moi drodzy, e, wygląda. Pamiętajcie bowiem, że ja nie jestem tutaj żadną wyrocznią. Ja wam tylko w jakiś sposób chcę pomóc, naprowadzić was i to, co mówię, to wiecie, to jest, tak jak mówię, tylko jakaś tam pomoc. Miejcie swoje mózgi, myślcie samodzielnie i też i tak będziecie to robić, no bo po prostu e, ja się sam uczyłem na swoich błędach, nie błędach, swoich domysłach, e, was jakoś nakierunkowuję, natomiast tak większość rzeczy sobie sami opanujecie, sami odkryjecie i, i to wam polecam. Przejdźmy jednak teraz, y, porzućmy tego miksa, bo tak jak mówię, go dopiero za tydzień gdzieś skończę. E, przejdźmy sobie do mm, zamawiania braków. Tak będzie profesjonalnie na komputerku. No i teraz tak, jesteśmy na Bricklinku. Oczywistym jest, że musimy posiadać swoje konto, bo inaczej no jak mielibyśmy mieć swoje spersonalizowane e, wishlisty, skoro wanted listy, skoro e, brakowałoby nam własnego konta. Moi drodzy, ja to robię w ten sposób, że robię sobie, widzicie, numer zestawu, nazwę zestawu piszę, to mi później po-, pomaga w identyfikacji. Dodatkowo, jak widzicie, ja trzymając te klocki w pojemnikach, nawet czasem po pół roku, bo tyle czekam, żeby mi się przy okazji domówił brak, a nie robić tego specjalnie, no to faktycznie to też dużo upraszcza, tak, w tym momencie. Tutaj mamy liczbę klocków, których nam brakuje w danym zestawie. Widzicie, Heartland Skate Park, piętnaście klocków na dzień dzisiejszy mi aż brakuje. Spokojnie, zaraz pokażę, jak to się w ogóle wszystko robi. Ten znalazłem, jak już widzieliście, ale reszty tutaj faktycznie nie, nie widzę. Czy się opłaca składać ten zestaw? Powiem tak, generalnie powinienem go nie składać, ale może przy okazji zobaczymy. Jeżeli przy okazji mi się domówi dużo braków, przy okazji zaznaczam, no to może go złożę, natomiast dość dużo.
A tutaj jak widzimy w tej scenie, której mówiłem, póki co brakuje tylko dwóch i to w miarę popularnych, więc z tym nie będzie problemu. W ogóle ścisłości pewnie jak się przejdę po swoich miksach, to się zaraz wszystko znajdzie szybko. O, tu widzieliście, te drzwiczki znalazłem, to znalazłem, tą szybę, tak jak mówię, biorę z innego miksa, właściwie brakuje tylko takich klocków. To na pewno będę miał, albo raczej na pewno będę miał gdzieś w swoich klockach innych do sprzedaży, więc będzie brakowało mi tylko takich nieznaczących groszków. Dobra, jednak moi drodzy, jak robić, jak to działać? Weźmy sobie na przykład zestaw czterysta dziesięć szesnaście? Nie, osiemnaście. Tak, zestaw, o którym mówiłem na początku tego filmu, którego mi brakuje, ale którego mi kompletnie nie szkoda, ponieważ ja bym za niego, nie wiem, może piętnaście złotych wziął. A sam ten kotek pewnie pójdzie za sześć siedem, więc męczyć się czterdzieści minut czasem, żeby złożyć, yy, wiecie, no średnio. A tu już widziałem, że brakuje mi tego klocka, chociażby nie chce mi się męczyć za siedem złotych godzinę, no wybaczcie, po prostu mi się to nie opłaca. Yy, osobiście robię sobie tak, że kopiuję sobie nazwę, wchodzimy na want listę, tu macie przycisk Create New List. W name wpisujemy sobie numer, czyli czterysta dziesięć osiemnaście w tym przypadku i później wklejamy nazwę. Oczywiście możecie używać tego inaczej. Mi jest tak wygodniej, no i chyba nie da się bardziej konkretnie tego zrobić niźli w sposób e, taki jak pokazuję. E, w sensie wiecie, jak Lego też używa, no, czyli numer oraz nazwa. Wpisujemy sobie numer danego zestawu. Jeszcze raz. Mm, wchodzimy na dany zestaw. Nie, wszedłem na jakieś dziadostwo. <laughs> Okej, wybaczcie. No i teraz mamy zestaw i gdy wchodzimy sobie na elementy, tak jak mówiłem wcześniej w filmie, pamiętajcie, najpierw składamy klocki, jeżeli nie uda się uzbierać wszystkich, dopiero się cofamy i dopiero dopisujemy. Osobiście używam e, przycisku e, otwórz w nowej karcie. Otwieram się wtedy to u góry, przechodzę sobie do nowej karty. Czemu tak robię? Ponieważ od razu jadąc od góry do dołu, wiecie, klikam sobie prawym otwórz tą kartę, niźli klikać e, tutaj, a później się cofać prawym i tak dalej. Po prostu jest to wygodniej, od góry do dołu jadę sobie, których mi brakuje i tak dalej. A w tym momencie wystarczy, że dopiszemy sobie My Wanted List. O, już do jednej listy tego potrzebuję, coś ciekawe, czyli raczej nie mam tego w zapasach, więc tym bardziej dobrze, że odpuściłem ten zestaw. Tu mam na przykład koszt, ile średnio kosztuje ten klocek, tyle na Bricklinku oczywiście, to nie znaczy, że w Polsce, to nie znaczy, że za tyle kupicie, tym bardziej na przykład na Allegro. Nieważne, dopisujemy sobie add to my wanted list, czyli dodaj do mojej listy chcianych, zapotrzebowanych klocków. Otwiera nam się tutaj lista, tutaj macie liczbę sztuk, powiedzmy, że brakuje nam dwóch. Piszemy dwa. Tutaj macie jaki chcecie stan. Nowy, używany czy jakikolwiek. Ja zawsze zaznaczam jakikolwiek. No wiecie, czasem nowe klocki są tańsze niż yy, używane.
Mm, tutaj możemy ustalić też maksymalną cenę, ale dla mnie to nie jest ważne, bo wiecie, i tak potrzebuję go kupić. E, tutaj macie znowu listę naszych e, braków. I, i teraz tak, zjeżdżam sobie na sam dół, ponieważ tu jest odwrotnie, tu na samym dole będzie ta lista. Klikam sobie zestaw, nazwę zestawu, w sensie, czyli właśnie teraz widzicie, już to jest pomocne. I tyle. Liczba sztuk, tu kliknięte, podświetlone na żółto, add to wanted list. A weźmiemy sobie jeszcze tego klocuszka, żeby nie było. Add to wanted list. E, jego potrzebuję jednego, więc tutaj jakby, e, czy tamtego też potrzebowałem jednego, to była tylko i wyłącznie pokazówka. Już klikamy sobie, liczba sztuk jeden. Pamiętajcie, zjeżdżamy tutaj. Dlaczego nie warto robić zbiorczej? Bo ktoś mnie kiedyś pytał, czy, czy, czy nie robię zbiorczych, mm, na przykład po prostu dopisuję do wanted list. Ciężej byłoby mi się to ogarnąć. Uważam, że warto sobie od początku mieć, trzymać taki a, porządek. Add to wanted list. I teraz, moi drodzy, tak. Żeby zobaczyć wanted list, jeszcze raz wchodzimy sobie tu, want, klikamy i już tu mamy wypisane wszystkie, co jest, czemu mi się to nie dodało? Powinno się tam to dodać, chyba za szybko coś postąpiłem. Mamy jeszcze raz nazwę zestawu, wszystko, plus liczbę, ile nam brakuje e, tutaj tych zestawów. Możemy kupić Easy Buy. E, swoją drogą, zobaczmy tutaj Easy Buy. Ile na, ilu Easy Buy oznacza, że jakby BrickLink chce nam mm, kupić te klocki u możliwie jak najmniejszej liczby sprzedawców. Yy, spójrzcie, no jednego bym kupił gościa yy, z Kanady. No to już wam powiem, ucieszycie się, super. szesnaście złotych za szesnaście klocków. Po pierwsze to drogo. Po drugie z Kanady powodzenia, jak wam dorzucą przesyłkę typu, yy, no, yy, jest, plus shipment cost. Yy, nie polecam generalnie tej metody, bo aczkolwiek można czasem sprawdzać. O niej sobie kiedy indziej porozmawiamy. Zobaczmy, ile koleś ma wysyłkę do Polski. O zamówieniach będziemy rozmawiali w przyszłym odcinku, bo też, żeby się tutaj nie nadziewać właśnie na takie rzeczy, że wow, kupię u jednego sprzedawcy, wszystkie klocki super, zaraz będę miał zestaw za pięćdziesiąt złotych do sprzedaży, wydając na braki siedemdziesiąt. Może tak być i zupełnie tutaj nie zmyślam. Nie widzę tutaj żadnej informacji odnośnie, no właśnie, tutaj trzeba będzie niestety czekać od niego na informację o wysyłce, ale gwarantuję wam, że to będzie kosmicznie drogo.
Mam nadzieję, że mój dzisiejszy poradnik dał Wam kilka kolejnych nowych protipów odnośnie odbudowywania, a przede wszystkim nauczył Was tworzyć listy braków, bo to jest bardzo ważne, żeby je oczywiście nadrabiać. Więc mam nadzieję, że tyle Wam się dzisiaj przydało. Za tydzień już mam nadzieję, że uda się zrobić ten miks, skończyć, pokompletować zestawy. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zostawcie jakiś znak po sobie, bym wiedział, że to są filmy, które Wam się najbardziej podobają i mam nadzieję, że widzimy się wkrótce w kolejnych odcinkach. Bye!